Siemaneczko wszystkich bardzo gorąco serdecznie, z tej strony Dave. Zapraszam was do kolejnego odcinka, zagramy sobie w GTA Vice City.
Hey, man.
Hey, easy, papi. This man's for me.
Dziś rozpoczniemy wątek od Umberto Robiny, czyli od Kubańczyków.
You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Hey, he call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat.
O! To będzie ten moment! Show me you got some big cojones and not some little bitty chiquita ones.
Show me you got the big horn.
O! Show me you got some big cojones and not some little big chiquita ones.
I'm Rico. You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
<laughs> Dobra, lecimy. 3 minuty. 26 checkpointów. Damy radę, widzowie. Damy radę. Co my nie damy rady?
Amigo, you're the man, man.
No! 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 <laughs> Dostałem tysiaka, czy o co tu chodzi? Nie, nie dostałem pieniędzy. The fuck? A ja zabiłem golfistkę. Nie dostałem pieniędzy. Ja pierdzielę. Dobra. Tutaj jeszcze popłyniemy.
Call yourself a man, man?
O nie! Boże, w lewo, w prawo, płyń teraz, prawo, prawo. Kurde, nie wytrzymam. Patrz. Jak to się ciężko pływa tą łódką. No nie! No nie! Ja nie mogę.
See, man?
Dobra, cicho.
Dobrze, że rozpoczynam po raz kolejny wątek.
Amigo, you're the man, man!
Amigo, man, man! <laughs> No nie wierzę, dlaczego nie zabijam golfistów, no? W prawo. No nie, ty wredna łódko!
Call yourself a man, man?
Dobra, pływamy, pływamy. Teraz rampa. Trzeba się dobrze na nią wybić. Dobra! Lepsze wybicie niż wcześniej. Dobra, let's go! O nie, znowu rampa. Let's go! Dobra. Ale ja sobie dobrze radzę, 19 checkpointów, what the heck?
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Go cry to your mommy. Co za gościu, co? Co on powiedział przed chwilą? No nie. No nie! No bo co to ma być?
Not bad. You're a real man.
Dobrze. Już wiem, mój drogi Rico, że jestem man, man i tak dalej. Ale proszę cię, kuźwa, przez jedną minutę mnie nie rozpraszaj. O nie, znowu rampa. Nie no, super! Nie no, super! Tu powinno być łatwo? Let's go! Dobra. Płyniemy dalej. 44 sekundy, 5 checkpointów.
Man, you the man, man! I like you, man.
I like you a lot.
Dobrze!
Because you got cojones.
Dobrze!
They got big cojones.
Ja mam big cojones, kurde, dobrze! A ciotka Pulet o mnie tak nie powie, że ja mam big cojones. <laughs> 20 sekund i dwa checkpointy. Widzowie, zdążyłem! Wykonałem tą misję. Big cojones jak nic, widzowie. Big cojones. Let's go!
You got big cojones, amigo.
Tysiak. Dostałem tysiaka. Za to, że mam big cojones. Dostałem tysiaka. <laughs> Dostałem tysiaka za big cojones. Nie no, bez kitu. Kto zaś do mnie dzwoni? Wypindalaj. Kto?
Tommy, nuff dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better.
Ciotka Pulet!
So Auntie Poulet make you some stew, right? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Dobrze, pani ciociu Pulet. Najpierw zajmijmy się wątkiem Umberto Robiny, czyli wątkiem Kubańczyków. Potem zajmę się wątkiem Haitańczyków. Widzowie, jedziemy do... Wow! Wow! O Jezu, jak ja szaleję! <laughs> Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Kurczaki pieczone, no nie wytrzymia! No. Dobra. Jedziemy do tej kofejki. Mamy kolejną misję od Kubańczyków do zrobienia. No kurde! Dobra, potrzebujemy czterodrzwiowego pojazdu. Na przykład taki perennial. No nie! Nie! <laughs> Dobra. Cannon Fodder.
Papi, Papi, un gran problema.
No problema, Umberto, my son, what happened?
Un gran problema. They messed with me. They messed with me for the last time.
O, Alberto.
What's your problem?
Pamiętacie Alberto z GTA Vice City Stories?
Take them out. Only we need some backup.
Na pewno.
50 hermanos already out there.
Gdzie go zawieźliśmy z lotniska właśnie tutaj.
Amigo, you drive good.
For a woman, right?
Do Umberto.
This is no time for joking. Come on, try for me again. Amigo, take my boys over there. If they mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Dobra, let's go! Ale potrzebujemy samochód czterodrzwiowy. Na przykład... Na pewno nie taki. Nie no, ten też jest dwudrzwiowy. No nie!
Ay, cuidado,
Ten jest czterodrzwiowy. Dawaj, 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 dawaj! Dobra. No nie jest tak, jest taki najszybszy, ale. No nie jest taki najszybszy, ale.
Keep the traffic alive, eh?
Ale jest czterodrzwiowy? Jest.
We gonna fight like men.
Dobra, jedziemy. Finały zrobimy dopiero w następnych odcinkach.
You like this?
Co za chłopy tu jadą. Dobra, jadymy tędy. No dużo mam amunicji, no. No nie mówcie mi, że nie. Jestem dobrze wyposażony na każdą okazję. Nawet na wojnę z gangiem haitańskim.
You done done?
Wow!
Hey, amigo, good to see you can make it. Charge!
No nie! Po co we mnie strzelacie?
You hear this now?
Co jest? Strzelaj! Dobra, let's go.
Now I call it charge!
Ale wojna, widzowie, ale wojna. Jep, jep, jep.
Sniper on the roof! They fight like girls! Take cover!
<laughs> Dobra.
We need reinforcements from the cafe!
Kolejnych trzech chłopców potrzebowaliśmy, dobrze. Let's go.
Take out that cowardly sniper!
Dobra. Snajperka w dłoń. Przybliżamy.
Dobra.
You wanna mess with me?
Jak mnie tłuką, co jest? Co jest grane?
Fight like men with huge
Cojones! <laughs> Dobra. Nie zmienię tego.
Gracias, pero no thanks, man. Tommy, we have proved our mettle.
You are as good as dead.
Respond to a 10, 19, West Little Haiti. 10, 71, West Little Haiti. 10, 19, West Little Haiti. Respond to a 10, 71, West Little Haiti.
O kurde, teraz muszę się ogarnąć, bo potrzebuję życie. Potrzebuję życie, no nie w tę stronę! Potrzebuję życie, a nie mam życia. Potrzebuję życia i kamizelki. Wow! <laughs> O nie! No spadaj! No co za chłop? Ja nie wiem, gdzie jest ta kamizelka pieprzona. Dobra. Idę z taką ilością życia. Naval Engagement.
Alberto! Go to cafe, senor.
Papa, don't serve the snake in the trouble. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. They're laughing at me!
Easy, easy. What's your problem?
They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Robina. They're doing whatever they like.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
What?
You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business.
Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. They have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother, like my son.
I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo.
O, możemy po drodze nawet uzbierać życie i kamizelkę.
To lecimy. <laughs> Dobrze, motocyklistę na ryj trzeba wysadzić. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra. Po drodze uzbierzmy życie i kamizelkę, żeby było nam łatwiej dobić wroga. O kurde! Ty gnoju! Dwulicowy. Dobra. Jeden. No i dwa.
Trying to take my dinero?
Akurat łatwo.
1027 Central Spanish Road.
Spotykamy się z Rico, okej.
Hey, Rico. Nice boat. You ready?
See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay?
No nie! Zapomniałem! <laughs> O nie, no. Zapomniałem zmienić broni.
Suspect last seen in yellow Ford.
Trzeba uważać na szarski i haitański wydział. Na wydział Sharksów i Haitańczyków. O, w ten sposób.
1019 North West Spanish
Wow! Jak ich zabiliśmy szybko! Co jest grane?
West Spanish Island. 1019 North West Spanish Island. 1031 North West Spanish Island. Respond to a 1019 North West Spanish Island.
No nie, nasza łódź! I 4 gwiazdki! O nie! Za co te 4 gwiazdki? What the fuck? Dobra, tu trzeba uważać, bo tu gościu ze Stabisza... Albo nie. Strollowałem.
Suspect on foot.
Idziemy się przemalować.
Quarter 10 4 North West Spanish Island.
No nie! Dobra, będzie ciężko, ale uda mi się, widzowie. Uda mi się. Oj, oj, oj.
No co za łeb! Wow! Jedzie za mną, jedzie za mną! Dobra, skończyliśmy. 4000, ale łatwo. Dobra widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek w takim stylu. Zostawcie łapeczkę do góry, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, no i tak dalej, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!